Witajcie kochani, jesteśmy akurat na walentynkowym wypadzie. Poprowadzę was do hotelu. Do pokoju. Bardzo jest ładny kolor tego, jak to powiedzieć. Bardzo ładnie mają tak zrobione. Taki wystrój piękny. Do naszego pokoiku, naszego. Tak wygląda. Tu mam taką szafeczkę, można sobie położyć. Łazieneczka. Łazienka. Bardzo ładną kolorystykę mają dobraną. Że nie jest za ciemno, ani za jasno. No i mamy dwa łóżka. Jedno mniejsze, drugie większe. Fajnie mają zrobione, że mają jeszcze czajnik, herbatkę, kawę i szklaneczki. No i balkonik mały, ale ładny taki mały mini balkon. Tak, nie będę już tego otwierać. Latem na pewno taki mają, jak inaczej wygląda. I tak dzisiaj będziemy spędzać właśnie weekend walentynkowy. Pójdziemy potem na pewno na basen. Się pokąpiemy. Później wam coś nagram, jak będziemy na baseniku, wieczornej kolacji. Do później, kochani, buziaki.
Takie widoki z okna mamy. Daniele. Właściciel tutaj widać, że zaopiekował się nimi.
To teraz się wybieramy na basen i później coś tam wam pokażemy. Do później.
Ania, to twój.
Oto basen. Tutaj jest sauna. A tu jacuzzi. Witajcie kochani po długim czasie. Teraz dopiero dogrywam końcówkę. Po basenie poszliśmy na kolację, a tam czekała na mnie cudowna niespodzianka. Chłopak poprosił mnie o rękę i ja mu wtedy powiedziałam tak. Jeśli wam się taki, kochani, odcinek podobał, to zostawcie łapkę w górę, miły komentarz, suba i do zobaczenia. Niedługo, kochani, zobaczycie haul zakupowy, bo czekam na paczkę. No i do zobaczenia, kochani. Buziaki, pa!